Czterdziestodniowa wędrówka Kościoła ku Chrystusowi to czas Wielkiego Postu. To bardzo ważny czas dla całego Kościoła i dla wszystkich wierzących. To czas, w którym przygotowujemy się do dobrego przeżywania świąt paschalnych i do tego, aby ta tajemnica męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa nabrała, nabrała dla nas na nowo konkretnej wartości. Wielki Post ukształtował się w starożytności. Pierwotnie to były zasadniczo dwa dni. Piątek i sobota, dwa dni ścisłego, surowego postu, które poprzedzały Wielkanoc, świętowanie Paschy Chrystusa. Potem w trzecim wieku ten czas rozszerzono na cały tydzień, natomiast bardzo szybko, głównie w środowisku monastycznym, w środowisku egipskich mnichów, zrodziło się takie pragnienie, aby w liturgii zachować tą biblijną symbolikę czterdziestu dni. Ta liczba czterdzieści, ona pojawia się w wielu ważnych momentach w Piśmie Świętym, bo czterdzieści lat trwała wędrówka Izraelitów do ziemi obiecanej, czterdzieści dni spędził Mojżesz na górze Horeb, potem czterdzieści dni Eliasz toczył walkę zakończoną właśnie zwróceniem się ku Panu Bogu. No i oczywiście czterdzieści dni to także liczba nawiązująca do bezpośrednio, bezpośredniego przygotowania, jakie Chrystus odbył na pustyni, na górze Kuszenia. Stąd Kościół chciał, aby właśnie w liturgii zachować tą symbolikę czterdziestu dni i stąd zrodziła się taka praktyka okresu liturgicznego, który potem nazwano Wielkim Postem, chociaż pierwotnie w księgach liturgicznych nazywało się go czterdziestnicą. Tak jest zresztą do dzisiaj w wielu językach, chociażby w języku hiszpańskim Quaresma to jest dalej to czterdzieści dni. My w języku polskim posługujemy się określeniem Wielki Post, zwracając uwagę na jeden z aspektów tego czuwania i tego przygotowania, notabene nie jedyny, o czym warto, żebyśmy pamiętali. Te czterdzieści dni rozpoczyna Środa Popielcowa, kończymy je Wielki Czwartek po południu, modlitwą w ciągu dnia. Msza Wieczerzy Pańskiej rozpoczyna już Triduum Paschalne. Wielki Post jest bardzo ważnym czasem. Miało wpływ na to kilka istotnych czynników. Przede wszystkim był to szczególny moment dla katechumenów, dla dorosłych, którzy przygotowywali się do chrztu. Wielkanoc stała się uprzywilejowanym terminem inicjacji chrześcijańskiej, udzielania chrztu, bierzmowania i pierwszej Eucharystii. Często katechumeni właśnie w okresie Wielkiego Postu przeżywali bardzo intensywne przygotowanie, kiedy towarzyszyły temu różne dodatkowe obrzędy, skrutynia, także praktyki ascetyczne, które mieli wykonywać, więc to istotny czynnik. W okresie wczesnego średniowiecza rozwijała się też w Rzymie liturgia stacyjna, która stała się potem wzorem dla wielu lokalnych kościołów, kiedy wierni gromadzili się w jednym kościele wyznaczonym w tak zwanej kolekcie i udawali się do drugiego kościoła procesyjnie, do tak zwanego stacjo, gdzie liturgii nierzadko przewodniczył papież, biskup Rzymu. Wreszcie bardzo ważnym czynnikiem jest też motyw pasyjny. Szczególnie w okresie średniowiecza w Kościele Zachodnim bardzo rozwinęła się taka forma duchowości chrześcijańskiej, jaką było rozpamiętywanie pobożne męki Pana Jezusa. Temu towarzyszyły też różnego rodzaju nabożeństwa, które wówczas się pojawiały. Najbardziej znanym jest z pewnością droga krzyżowa, nabożeństwo, które nam towarzyszy od wielu, wielu lat i które jest też wpisane w naszą pobożność. Ta pasyjność zwraca uwagę na mękę, na cierpienie Jezusa, na sens Jego śmierci. Wszystko to prowadzi nas właśnie do Triduum Paschalnego, kiedy Kościół zbiera te najważniejsze misteria z życia Chrystusa i kiedy poprzez Triduum Paschalne przeżywamy to, co Jezus uczynił dla nas, dla naszego zbawienia.